Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja wraz z Big Boyem będziemy wykonywać dzisiaj zadania tygodnia piątego. No i przy okazji, póki ja mam jeszcze waszą uwagę, mam do was wielką prośbę. Wyświetli wam się wspaniały baner w tym momencie. Zgodnie z naszymi danymi, twoje konto programu Epic nigdy nie osiągnęło pełnej możliwości wypłaty w okresie ostatnich 11 miesięcy. Zgodnie z umową twórcy, o ile twoje konto programu nie osiągnie pełnej możliwości wypłaty 100% w ciągu ostatnich następnych tam 30 czy tam 26 dni, wszystkie przypisane ci zakupy lub wykorzystane przez fanów kody zostaną wyzerowane. Czyli macie tutaj odpowiedź na swoje pytanie, ile się zarabia na tym YouTubie i Epiku. Jak widzicie, pełne 0 zł przez cały rok. Tak więc mam nadzieję, że jeśli chcecie mnie jeszcze wesprzeć i chcielibyście pomóc tą kampanię do końca miesiąca, zbierz 100% dla Wazziego, byłbym wam bardzo wdzięczny. Od tego zależy w ogóle istnienie tego kanału, bo zbieranie przez rok i no, jak widzicie, pakowanie w ten kanał no, nie przynosi na razie żadnych efektów. Dobra, wracamy do questów i koniec tej gadki szmatki. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Pierwszym zadaniem, które będziemy wykonywać, będzie zebranie latających kręgów przy wodospadzie rzeczywistości. O, widzę, widzę. Czyli to są znowu te takie obręcze, co były kiedyś.
Tak.
O, ale mnie tutaj wyrzuciło.
No to może być trochę nawet trudne.
Spokojnie. Problem jest z tym, że to jest tryb bez budowania.
No. No ale to się da zrobić bez. Ja tak zrobiłem.
O.
Mam piłę do następnego zadania.
Pierwsze zebrane. No na tym trybie to troszeczkę się natrudzę.
Się tu postawię. O.
O, jeszcze mi żyć nie daje jakiś tutaj kolega. Spróbuję się wybić z Kejsera.
No. Tam ci piłę zaznaczyłem do tego następnego zadania.
Dobra. Okej. No to następny również tutaj z Kejsera się wybije. No chyba, że da się tutaj skrzybka.
Możesz jeszcze rifta do tego. Sobie podlecisz do tego.
Rifta, o, też jest opcja. Jak nie rift, no to po prostu gejser.
Tak. O, tu masz SMG do zadania następnego.
Okej.
Na górze drzewa. Nawet dwa masz tu.
Okay. Został jeszcze ostatni.
A, dobra.
Ring jest tutaj pod wodospadem. Już tam lecę. Strefa już w ogóle przecięła. Co się dzieje?
No.
Trochę to zajęło. No i przechodzimy do kolejnego zadania.
To weź piłę i te...
Następnym zadaniem jest zniszczenie olbrzymich grzybów wyrzutnią pił. Olbrzymie grzyby, tutaj chodzi o te takie malutkie leczące, czy te
Nie, te większe. Ale nie wiem.
pod którym stoisz?
No na przykład. Nie musisz tak ładować długo, one się i tak rozwalą.
Wow.
Masz apteczkę.
No jak widzicie, zadanie wykonane, lecimy z kolejnym. Trzecim zadaniem jest odwiedzenie wodospadu Rzeczywistości, Wykrzywionych Wież i Zawitłe Światło. Jak walczymy o życie ze strefą.
No, nie padłem niestety.
Niestety.
No, zawiłe świątynia będzie w strefie.
Tyle dobrze.
Usunęli tego, no, pług to już nie tak łatwo rozwalać budowlę tym busem.
No ale i tak można zamontować.
A.
Na 2 na 3.
Okej, dobra. Przejmij stery na chwilę, muszę się uleczyć.
Dobra.
Stoi.
Ile tutaj jest tych stanowisk?
No, za dużo jest, muszę przyznać. Dobra, jeszcze nie biję po dwa, będzie sukces.
Chyba uda się uciec w strefie.
Tak. Może nie jedź po drodze, bo ten wtedy szybciej opony. Znaczy szybciej się jedzie z tymi oponami.
Już nawet mam nieodkrytą tą miejscówkę.
Widzisz, pierwsza wizyta.
Pierwsza wizyta dokładnie. No i zadanie wykonane.
Teraz by się przydało fort znaleźć kieszonkowy.
W następnym zadaniu musimy zebrać fort kieszonkowy oraz wyrzutnię pił w jednym meczu. Jak widzieliście, zebraliśmy wyrzutnię pił tutaj w wodospadzie Rzeczywistości, ale możecie również tutaj zebrać na północy w tej siedzibie, tam zawsze jest wiele pił. No a już co do fortu kieszonkowego musicie się go znaleźć sami.
No tu jest obok gracz, więc możesz go walnąć.
Dobra, uwaga. Fort leci.
No i strzelaj go po prostu.
Fort postawiony. No i lecimy z kolejnym. Następnym zadaniem jest zadanie obrażeń z DMR z przeciwnika z góry. Ja sobie od razu skoczę do tego fortu.
Dobra, masz. No to strzelaj tam z góry, bo nie jestem gdzieś blisko.
DMR.
No.
O, teraz to jak najbardziej zaliczę.
No. Tutaj się obok mnie strzelają. Na Johnsowisku.
Johnsejowisko.
No, na dole są równo.
<laughs> Jak mi się chowa za tą szopą, co jest?
No. Ale z mojej pozycji chyba bardziej widać.
Dobra, zaliczyło.
To może teraz SMG?
No i lecimy z następnym. Przedostatnim zadaniem jest rozstawienie fortu kieszonkowego i zadanie obrażeń przeciwnikom w ciągu 30 sekund. O, jest kolega. Ładuje do mnie. I zadanie wykonane. Ostatnie zadanie polega na zadaniu obrażeń przeciwnikom z maksymalnie 10 metrów z doładowanego pistoletu maszynowego. Trzeba go podjechać. O, 376. Jeszcze jeden przeciwnik. Jak masz jakieś naboje, to poproszę.
No tak. A. Tutaj.
Dziękuję. No to lecimy znaleźć kolegę jeszcze jakiegoś.
Może na kinie będą.
O, też opcja.
Na razie jest cicho. Ale możemy uzupełnić swoje rękawice. Tutaj niedaleko.
Nie ma... O, są jednak zaginął.
Okej.
Czy starczy mi ładunków? O, już widzę, jak podjeżdża. Oho, ho, jak mi wyładował tutaj.
Idę, uleczę cię zaraz.
Ale jak widzicie, zadanie wykonane. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, pomogliśmy Wam z zadaniami. Jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, możecie wykorzystać kod WazziGaming w sklepie. Oraz nie zapomnijcie zostawić komentarza, lajka, no i walnąć tego suba z dzwonem, jeśli jeszcze tego nie robicie. Życzę Wam miłego tygodnia i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Hej! Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda.
No rzeczywiście grubo walą.
Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!